Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody toaletowej Tom Ford Eau de Soleil Blanc. Zapraszam do oglądania. Eau de Soleil Blanc marki Tom Ford to orientalno-kwiatowe perfumy dla kobiet i mężczyzn. Zostały one wydane w 2018 roku. Nutami głowy są gorzka pomarańcza, neroli, bergamotka, cytron, pistacja, petit grain, kardamon, różowy pieprz i kminek. Nutami serca są tuberoza, kwiat tunezyjski pomarańczy, ylang ylang, jaśmin i galbanum. Nutami bazy są kokos, wanilia, fasola tonka, benzoes i bursztyn. Na samym wstępie chciałbym dodać, że słyszałem dużo dobrych opinii na temat tego zapachu. No i tak wąchając z korka, to tak nie za bardzo. Potwierdził się również test na nadgarstek, dlatego perfumy te po prostu oddałem swojej mamie, ponieważ jest to unisex i nawet moim zdaniem zdecydowanie skręca w stronę damską. Tak jak niektórzy mówili, owszem, wyczuwalna jest tutaj właśnie nuta takiego olejku do opalania, co się może trochę kojarzyć z plażą. I myślę, że to jest właśnie za sprawą tuberozy, jaśminu, kokosa i wanilii. Jak to się właśnie pomiesza, to może dać taki efekt, ale to tak bardziej w tle. Natomiast w tym zapachu czuć również oprócz tych białych kwiatów, takich również trochę cięższych nut przyprawowych, przez co moim zdaniem ten zapach właśnie, mimo tego co pytałem na Fragrantice, to raczej na wiosnę i jesień niż tak na lato. Jest też trochę gorzko za sprawą pewnie tej pomarańczy, ale powiem wam szczerze, te perfumy przypominają mi trochę Christinę Aguilerę by Night. Właśnie mają tutaj wspólne nuty nawet wanilii, bursztynu. Coś tu jeszcze jest wspólnego? Chyba nie, ale powiem wam po prostu, że Aguilery nie znoszę. To jest jeszcze znośne, ale też nie jest to mój ulubiony typ perfum. Zapach wybrzmiewa lekko syntetycznie, lekko plastikowo. Jednakże biorąc pod uwagę cenę 5 zł za mililitr, jest to jeszcze wybaczalne i akceptowalne, ponieważ to nie jest też tak, że walą chemią od razu. No ale jakby już kosztowało na przykład 10 zł za mililitr, to już miałbym się do czego przyczepić. Tak jak powiedziałem, nie są takie do końca właśnie świeże i zwiewne perfumy. Parametry tego zapachu. Trwałość jeszcze jako tako jest całkiem ok, ponieważ po 8 godzinach jeszcze tam jest trochę wyczuwalny, ale projekcja dosyć szybko staje się blisko skórna. Na początku jest tak to długość ramion przez pierwsze 2 godziny, a potem już stają się bardziej subtelne. Także nie jest to zapach, który by jakoś męczył i dusił, zabijał otoczenie. Jeśli chodzi o okazję, na jakie używać, to w sumie na każdą okazję. Na spacer, do pracy, do biura, na dzień, na wieczór, na wyjście ze znajomymi, czy nawet, żeby sobie poleżakować trochę na balkonie, tak? Także podsumowując, trochę inaczej sobie wyobrażałem ten zapach, jak to co opisywali. Natomiast słuchajcie, zanim kupicie pełny flakon, właśnie warto najpierw zainwestować w taką próbkę albo odlewkę. No i w sumie to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie odcinka. Widzimy się w przyszłym tygodniu, będzie recenzja. Także zapraszam i do usłyszenia. Do widzenia.